sześć na pięć, czyli nadal za mało. Nic mu nie będzie, dobra. Myślałem, że już ta się też przeziębia. Yy, potrzebujemy jeszcze tej wody, no. A boję się, że nie zdążymy zjeść zaraz. Niech on już zje to po prostu. Niech ona zje to. A ty idź zrobić żarcie. Spal drewno. Dobra, yy, kładź się z powrotem. Ty się, laska, też kładź z powrotem. A ty... Twórz wodę. Nie zdążymy, co? Nie. I ona jest głodna. No dobra, no to musi iść. Ona musi iść, ciężko chore, niech śpi. Niech ona... Ona czuwa. Co? Tak? Niech ona czuwa, no. W sumie nie. Niech ona czuwa. Ona szuka zapasów, on śpi. Bo i tak dużo nie weźmiemy teraz od tego, z tego posterunku. I tak zrobimy. Bierzemy tylko alkohol i, i te elektroniki. No i te wytrychy, coś tu może się sprzeda z tego. Wiemy, że idziemy handlować, dlatego taka konfiguracja. Dzięki temu po prostu mam nadzieję, że się lepiej to potoczy. Yy, dobra, ja bym chciał broń. Nie masz broni. Ja the fuck! Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck. Fuck, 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 fuck. Nie tak miało być.
Co, cztery mięsa nie są warte tego. Hmm. Teraz naboi, chociaż tam z trzy naboje, tak? Chodź tu. Chciałem jeszcze handlować. No ale no... Chcę jeszcze handlować, pajacu. Nie, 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 nie. Już się zestresowałem. Szlak by to trafił, jasne, no. Miało być tak dobrze. Już chciał mnie zastrzelić. O Jezu! Mam nadzieję, że będę mógł wrócić. Bo inaczej to trochę przypał będzie. Szczęśliwa noc. Co ty przywiozłeś, kobieto? Dobra, Martin. Katia jest głodna. Katia musi zjeść. Ty też musisz zjeść, bitch. Bitch.
Hmm. Sprawa zaczyna się komplikować. Po prostu trafiłem na zimę i to nie jest dobry czas, żeby być właśnie pozbawił w ruderze mieszkać i tak dalej. Przeziębimy się w takim chłodzie. Co ja mam ci zrobić? No nie podgrzeję ci większej temperatury. No masz dwa piece i jeden chodzi na pełnych obrotach non stop, no. Lekko chora. Ja pierdzielę. Wszyscy poumierają tutaj zaraz. A nie mamy lekarstw i będzie kiepsko. Dobra, ją z lekkiej choroby już wyleczyliśmy. A to z czego się robi? Termoregulację z czego się robi? Nie mam pojęcia, z czego się termoregulację robi. Szlak by to trafił. Może broń będę mógł skonstruować, to by było dobrze, chociaż tyle dobrego. Nóż możemy skonstruować. To nie będzie nóż, no. Będą mieli czym się bronić. Jest mięcho. Ale na pewno nie mamy czego tam włożyć, nie? A, czekaj, najpierw tak. Dużo potrzeba. Dużo potrzeba. Nic nie możemy zbudować. Wszystko nam się kończy. Zapasy wszystkiego nam się już kończą powoli. I nie jesteśmy w stanie zbudować tego, tego świeci, świecącego czegoś tam. Nic na to nie poradzimy. Hm.
Mmm, kijowo. Coś czuję, że nie przetrwamy tu już długo. Niestety wszyscy się tu chorują, a on nie chce się wyleczyć. Dałem mu leki, antybiotyki, dałem mu, kurde, drugi już plajster i ciul, i się nie dochodzi do siebie, no. Dobra, nic więcej nie ugramy. Myślę, że to będzie nasza os-, nasza os-, ostatnia... Minus jeden stopnia było. Dlaczego było minus jeden było? Nie wiem, czemu było minus jeden. Jedzenie dużo, leki dużo, broń bardzo dużo. Tu już się kończą te materiały. Wszystkie. Myślę, że to jest jedyna sensowna opcja i... I niestety Arika musi się tam wybrać. Nie mamy żadnych możliwości wzięcia czegoś ze sobą. Kurczę, kiepsko. No dobra, Arika wyrusza na poszukiwania czegokolwiek, dosłownie czegokolwiek. Musimy cicho być. Jezu, już, już się bałem, że muszę się przekopywać przez te gunwa na dole. O Jezu, już widzę, że to będzie tragedia. Muszę opiekować się rodzicami. Kradnij! Dobrze. Boże, w jakie dobre miejsce trafiłem. Cokolwiek się udało mi ukraść, ale już się wystraszyłem, że się na mnie rzucili. Jest dobrze, żarcie ukradłem. Żarcie i, i, i wodę. Dobrze, że tę wodę i cukier to, to teraz bimber będę mógł zrobić i, i żarcia trochę. Super, tylko że no szkoda, że musiałem ich poukradać, no. Znowu jest chory?
Poznałem wiele sławnych ludzi, czytelnicy cenili moje wywiady za humor i przenikliwość. Już teraz, gdy próbuję spisać swoje doświadczenia, trafiam na ścianę, chciałbym odnaleźć swoich bliskich, a nie pisać o nich. Żałuję, że nie widywałam się z nimi częściej. Eee, no dobra. Ja też się obawiam, że ten dziad się czuje coraz gorzej, ale nie wiem czemu. Ponieważ yy, powinien się czuć okej. Tak? Z jakiego chorego powodu nie, nie zdrowiejesz, stary? Już minus jeden. Smutno. No, czekaj. A, nie mamy tego. Yy, głodna, ale no, zmęczona, to się niech kładzie. Nie daje rady, no umierał, no. Umieramy i to tak strasznie, że ja pierdzielę. Ledwo zero stopni jestem w stanie utrzymać. Lekko chmura, smutna, zmęczona, smutny, ciężko chory. No i on zginie zaraz, no i tyle taka będzie przygoda tutaj. Wyjdź. Co? No jest jeden stopień, w dwóch miejscach, kurde, grzeje, jest jeden stopień i im zimno i umierają z tego zimna, no.
Wchodź. Przyda nam się jeden. No czemu cię nie doda? O, jesteś Bruno. Lekko ranny. Przychodzisz ranny, stary. Dobrze, że nie głodny chociaż. Bym cię chyba musiał oskalpować po prostu. Bruno. Tyry, tyry, ty. No nie chcę tego zużywać. Mógłbyś się ruszyć. I co ja mam zrobić? Jak mam większy, mniejszy chłód wam zrobić? Zorganizować? Nie potrafię mniejszego chłodu się tutaj zorganizować. Nie, nie, powrót. No, sprawdźmy, co potrzeba na to, żeby był, była tam większa temperatura w tym całym grzejniku, o Jezu, piecu. dwadzieścia części. Tego nie mam. Nie wiem, termoregulator. No, chuj z grzybnią, no. Nic nie, nie poradzę na to. Kładź się. Nie, nie ty. Ty się najpierw kładź. Ty musisz sobie poradzić, bo ty, ty zginiesz, coś czuję, no i tyle, no. I, i leżałeś dwa dni w łóżku i, i, nic ci, i nic ci to nie pomogło, no stary, no. Niestety, Marin chyba... Nie, nie, to po prostu, po prostu śmierć będzie. Coś czuję, że tu będzie pierwsza śmierć i, i tyle. I, i nic, nic na to nie poradzimy i, i katastrofa, no. Mamy kupę rzeczy, które do niczego się nie przydadzą i nic z nimi nie mogę zrobić i, i po prostu nie wiem, może potrzebuję wszystkiego w tym momencie, dosłownie wszystkiego.
No dobra, kończymy dzień. Eee, powiem szczerze, że się trochę wciągnąłem i, i chyba spróbujemy tą jeszcze jedną noc zagrać, ten wypad cały. Zobaczymy, jak to się po... Jak się to po prostu, jak to pójdzie wszystko. Dobra, niech on czuwa. Bruno niech śpi w łóżku. A Katia szuka zapasów. O, są, jest hotel nowy. Dobra, zaraz jeszcze to przyglądnę. Kościół Maryi Panny też. A Bruno czuwa. Aria śpi w łóżku. Tak, smutna, zmęczona. Nie, odwrotnie. Ty śpi tutaj, a ty czuwaj. Chociaż ona teraz też skończy chora. Dobra, Kościół Maryi Panny. Jedzenie dużo, leki dużo, broń bardzo dużo, częściej dużo, możliwy handel, zachować ostrożność. Rudera, odwiedzona. Aha, to jest odwiedzone, to jest odwiedzone, to jest odwiedzone, niewielka kamienica. Zachować ostrożność, to teraz byłem tam, tak? Hotel. Dobra, spróbujemy w hotelu. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cze? Nie! Nie zostań! Fuck! Fuck, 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 fuck! Yy, no dobra, w takim razie jak tak już niechcąco mi się wcisnęło, to po prostu nie pozostaje mi nic innego, jak yy, się po prostu z wami pożegnać. Zobaczymy, jaki będzie teraz. To nie, ja wolę miękki. Yy, nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać. Yy, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zachęcam do komentarzy, do polubień i yy, cześć, czołem i do zobaczenia w kolejnym odcinku z This War of Mine.